I hej kochani, witam was serdecznie. Natomiast spójrzcie, o, już jest zielona dioda. Już jest naładowany i będę po kolei resztę akumulatorów doładowywał po lekkim rozładowaniu. No i natomiast tak, będę robił dużo poprawek, korzystając z tego wolnego czasu. To natomiast tak, przechodząc do tematu z przewodami, no to tutaj jest nawet ładnie. Kupuje się specjalne takie oczywiście prowadnice do przewodów. Ale ja sobie poradziłem, kochani, z tym w taki sposób. O, po prostu tak zrobiłem. No i też jest dobrze. Ale musi to być bardzo pięknie, co nie? Nie może być taki wiszący sobie przewód, nie? Musi to być po prostu bardzo elegancko. Oczywiście te przewody USB to są tymczasowo. Jeden tylko jest tutaj cały czas, bo idzie do hubu. O, do hubu i tu jest podpięta karta dźwiękowa. No. No i natomiast, kochani, że tu z tej strony jest ok. Jeśli chodzi o przewody te sieciujące się, doprowadzające połączenia między komputerami. Natomiast z tyłu no jest też leciutko do poprawienia, bo doszło trochę grubszych nowych przewodów USB 3.0. Muszę je ładnie uporządkować. Natomiast przewody tam z tyłu są no idealnie zrobione, można powiedzieć, że jest ok. Ale jeszcze mam w planie kupić trochę przedłużaczów właśnie USB 3.0, żeby tak ładnie zrobić wszystko w takim tunelku. Tu przewody zasilające są ok. O, jest tak ładnie. Jest tak ładnie, tylko te przewody muszę poprawić od USB 3.0. To, żeby tak nie wisiały sobie, tylko żeby były w jednym miejscu ładnie ułożone, nie? Że jest ok. No, tylko jeszcze troszkę muszę poprawić, troszkę dosłownie. Jeśli chodzi o przewody, nie? Natomiast druga rzecz, to jeszcze mam do poprawienia tutaj trochę przewodów jest do ułożenia, bo one po prostu są takie potargane jak włosy nieuczesane, coś w tym rodzaju, takie czupieradło. Muszę te przewody zrobić ładnie, mniej więcej tak jak tu. Że takie rzeczy jeszcze będę poprawiał, żeby wyglądały idealnie, tak jak powinno być.
Natomiast też między innymi będę poprawiał te, tu no zawiasy musiałem kupić lepsze od tych, które kupiłem na początku, bo te zawiasy, które są tu przy tych nóżkach, są takie na razie po prostu. Na razie jeszcze mogą być, ale już pomyślałem, żeby kupić lepsze od tych, które po prostu tu są. Te będą lepsze zdecydowanie. No i natomiast będę poprawiał te malowanie tej ścianki, no bo ta ścianka przy szafie tak mi nie wyszła za bardzo i muszę to zrobić jeszcze raz. Zrobić tak, żeby było idealnie. No, że będzie trochę do zrobienia. O. Kupiłem taki specjalny przyrząd do diaksa, to się podłącza. No i po prostu to mi ułatwi po prostu wyczyszczenie, bo spójrzcie, tutaj są takie właśnie wcześniej już błędy, które próbowałem jakoś załatać warstwami, ale to niewiele mi pomogło, bo to widać po prostu takie nierówności. Że po prostu, jak to się mówi, nie udało się tego tak zrobić idealnie, jak myślałem. Trzeba to po prostu zrobić od nowa, porządnie. No i wtedy dopiero będzie idealnie. No. I dlatego kupiłem jeszcze dodatkowo lakier. Tam mam lakier. O. Mogę już go sobie przygotować. Tylko taką końcówkę można powiedzieć. No ale to już spokojnie wystarczy na poprawienie tego wszystkiego. No i tego. No i tu będę poprawiał. Myślę, że to będzie już, można powiedzieć, takie trzecie podejście. Bo pierwsze podejście, nie, tak, pierwsze, drugie podejście, trzecie. Pierwsze podejście to było pędzlem, ale kiepsko wyszło na samym początku. Wyszło tak średnio, nie było tak idealnie. Natomiast drugie podejście to było sprayem. No było tak nie do końca właśnie. Chciałem to poprawić lepiej i niestety tak mega idealnie to nie wyszło. Jak wyszło, tak raczej beznadziejnie wygląda, jak poplamiona, nie? No, że po prostu muszę to poprawić. Poprawić i mam nadzieję, że to będzie trzecie malowanie. Myślę, że za trzecim razem mi wyjdzie to lepiej. No, bo to trzeba nabrać wprawy po prostu w tym, żeby to było idealnie, nie?
Nie można tak zbyt krótko czekać, po prostu trzeba poczekać i delikatnie nakładać w odpowiednich odstępach czasu. No. Że po prostu powinno mi tym razem dobrze wyjść. Tylko muszę poprawić to, co mi nie wyszło i zrobić tak idealnie. I mam nadzieję, że będzie ok. No. To jak sobie zjem, to przewód przerzucę do pracowni numer 2 i tam będę sobie działał. Bo to bym nabrudził, bo tu już robiłem takie małe takie poprawki. Musiałem dużo czyścić właśnie po tych poprawkach tutaj wszystko w pokoju. Że takie rzeczy, no właśnie robi się w pracowni numer 2. No. No dobra, to przełączę akumulatory. Naładowany włożę do pudełeczka i będę po prostu ładował ten, który jest tu do ładowania i sobie zjem i zaraz będę szedł i działał. No to heja.